O, ty, trzeci. Dobra, elegancko sprawa. Ty, myślałem, że to czepek taki jak mamy na głowie.
Co to jest? Co to było?
Telefon. <laughs> O kurde, ty! <laughs> Jakie masz... Pasta Colgate. Wybieranie zębów u influencerów, nie?
Groziło mu nawet spaleniem domu.
O kur... Ej, <laughs> ja ci mówiłem przed odcinkiem, żebyś założył ręcznik tutaj. <laughs>
Dzień dobry!
A dzisiaj będziemy.
Dlaczego masz takie uszy?
Upolowałem wczoraj dzika.
Czyli jesteś eleganckim dzikiem, tak się mówisz, dzikiem.
Tak.
No to to mi się podoba.
Jakim królikiem?
No królikiem, ale może być też dzik.
No, gdzie ty królika widziałeś, chłopie?
A gdzie ty u dzika takie uszy widziałeś?
Ty mi liczyłeś, no to 8. Jak ja będę wyglądał na łyso, zobacz.
No a zobacz jak ja.
No i se porównajcie.
<laughs> Ja myślałem, że będzie taki grzewany, już mocny.
<laughs> Nie tu, tak. <laughs> Nie trafiłem przez sen palcem do nosa. No.
Chciałem cię trafić, ale nie pykło. Nie, ja myślę, że tym to musimy już zakończyć. Nie, moja żuchwa już nie daje rady.
Ej, jest masakra.
Musiałem.
Nie dasz rady już odrobić. Ile jest? 13, 11.
Nie dam rady już.
Nie ma szans.